Witajcie w kolejnym odcinku serii Tanieprogranie, a dzisiaj rozpoczynamy serię z testów klawiatur. Dzień dobry moi kochani, w kolejnym odcinku serii Tanie Granie i nie, nie widzicie tutaj nic, nie macie żadnej Fata Morgany. Tak powoli będziemy przechodzili sobie do testowania klawiaturek. Wszystkie te myszki, które miałem, jakby zostały przetestowane. Na ten moment ten ranking yy, jest wstrzymany, nie jest jakby zamknięty, z tego względu, że cały czas monitoruję, co się dzieje na rynku AliExpress i jeżeli tylko coś fajnego się pojawi, to na pewno jakieś myszki się jeszcze w całej serii pojawią. Moi drodzy, klawiatura Onionite jest to pierwsza propozycja, którą bierzemy sobie na, na warsztat. Mam już kolejne klawiatury w domu, więc te, te odcinki też na pewno się pojawią. Chciałem też na początku zaznaczyć, że mam współpracę z firmą Dark Project, która polega na promocji na Twitchu. Nie mam jakby w żaden sposób powiedziane, co mam mówić na odcinkach i tak dalej. Mogę mówić to, to co mam, na to, na co mam ochotę. Żaden ten odcinek nigdzie nie musi być zatwierdzony, więc to, to wszystko zobaczycie tutaj. To jest tylko i wyłącznie moja szczera opinia. I, i w sumie tyle. Też ważny punkt jest taki, że tej klawiaturki nie będziecie mogli wygrać na ten moment. Kto wie, może w przyszłości ta współpraca się będzie rozwijała dynamiczniej i będziemy mogli jakiś sprzęcik Wam rozdawać. Ale już przechodząc do openingu, musicie przyznać, że klawiaturka naprawdę posiada bardzo fajne opakowanie, nawiązujące bardzo mocno do, do tego, jak sama klawiatura wygląda. Fajne pudełeczko, więc plusik. No i też fajnie, że można ją kupić w polskich sklepach i ta klawiatura naprawdę bardzo szybko do Was wpada. No problem jest tylko z dostępnością, bo ta klawiatura bardzo szybko się wyprzedaje. Z tyłu chyba też mamy w ogóle informacje, jakie są jeszcze inne produkty. Jest yy, wersja Delta, wersja Gamma, która jest magnetyczna i jest wersja Sigma. No niestety ta wersja Gamma nie będzie pasowała do naszej serii Tanieprogranie, no bo ona kosztuje chyba około pięć stówek, ale i tak mimo wszystko jest to fajna opcja dla, e, dla osób, które szukają ten, fajnego, taniego magnetyka. Nie miałem, ale z chęcią bym przetestował. Po zdjęciu opakowania dostajemy kartonik. Kartonik solidny, nazwa marki. Przechodzimy dalej. W ogóle bardzo ciężkie jest to pudełko. Jak oglądałem też wiele recenzji, to spotykałem się właśnie z tym, że dużo osób mówi, że to pudełko jest ciężkie. Tak, potwierdzam, jest ciężkie. Otwieramy pudełeczko i na pierwszy rzut oka dostajemy ee, klawkę? Nie no, kabel. Kabel biały, nawiązujący do całej kolorystyki klawiatury. Dosyć sztywny. Dosyć sztywny, muszę powiedzieć, ale no, nie oszukujmy się, że w klawiaturach ten kabel za mocno nie przeszkadza. Jeżeli faktycznie myszką wykonujecie dużo ruchów, no to klawiaturą, klawiaturę stawiacie tak naprawdę i ona stoi w miejscu i po prostu nie ruszacie nią. Więc ten kabelek nie musi być jakiś tak super elastyczny. Mamy tutaj takie urządzenie. To urządzenie służy chyba do wyciągania keycapów, keycapów czy hotswapów.
Hotswapów. Tak, e, podładzacie sobie tutaj w klawiaturze i możecie sobie to wyciągać. Kolejny fajny e, itemek. Dalej, dalej. Mamy zapasowe, zapasowe switche. No są cztery różne. Ciekawe, jaką mają specyfikację. Zobaczymy sobie może później. Powiemy trochę o niej. Ale no przede wszystkim są ciche. Są bardzo cichutkie. No, ale to później sobie też pogadamy o tym później, dlaczego one są tak ciche. Dobra, chyba przyszła pora, żeby wyciągnąć klapkę. Klapka prezentuje się tak. Ale jeszcze mamy tutaj o, mm, takie gumki wyciszające e, do podłożenia pod większe klawisze. Mamy też zapasową spację, ona jest trochę w innym stylu. I chyba jeszcze jakieś inne przyciski. Escape i chyba to jest Shift. Tak, to jest Shift. Możemy sobie to schować, bo z tego nie będziemy korzystali. Fajne wyposażonko w ogóle w tej kwocie. Przypomnę, dwieście pięćdziesiąt złotych klawiatura przewodowa, czyli po kablu, a trzysta złotych kosztuje klawiatura bezprzewodowa. Ja mam bezprzewodową, ale oczywiście i tak gram po kablu. Jakoś tak się przyzwyczaiłem i nie potrzebuję bez przewodu do samego grania. Dongiel. Jedyne, czego mi brakuje tylko w tej klawiaturze, to jest tej przedłużki U S B. No, wolałbym przykładowo mieć tego dongla położonego gdzieś tutaj za klawiaturą, aniżeli puszczać, przy, przy, podłączyć go bezpośrednio do kompa, więc tutaj fajnie jakby w przyszłości taki, taka przedłużka się znalazła. Nie jest to jakiś duży koszt, ale wiadomo, jak już kupujecie klapkę, to fajnie, żeby tutaj to było. Mamy jakieś też opakowania, Dark Project, informacje dotyczące utylizacji. Fajnie, że to jest polski produkt, w sensie polski, polską mamy instrukcję. Informacja, obsługa. No tego nie będziemy sobie czytali, ale jest. Mm. Karta gwarancyjna. Numer seryjny. No takie duperelki. O! To nie są cukierki jak coś, tego nie jemy. I mamy nawet naklejkę, którą możemy sobie nakleić. Czajcie? I to się ciekawe, czy się zgadza z tym. Chyba mogę wam pokazać. Tak, dwa, cztery, pięć, siedem, tak, wszystko się zgadza, więc jak coś chce, możecie sobie nakleić taką naklejkę, żebyście mówili, o, ja mam licencjonowaną klawiaturę. A no i oczywiście mamy podobizny dwóch panów, którzy współpracowali przy tworzeniu tych klawiatur. I muszę przyznać szczerze, że naprawdę im się to udało. Moi drodzy, zamknijmy sobie pudełko, schowajmy sobie to wszystko do środka. Nie będziemy tego potrzebowali. I zaraz sobie jeszcze otworzymy klawiaturę. Tego dongla, no mogę zostawić. Później sobie podłączymy jeszcze w testach. Hotswapy też sobie zostawię. Więc tak, klawiaturkę mamy w takiej folice i wygląda ona w następujący sposób.
Fajna, elegancka. Przede wszystkim jest ciężka. To naprawdę trzeba jej oddać, że yy, jest bardzo, ale to bardzo ciężka, ale zaraz sobie powiemy, z czego ta ciężkość wynika. Klawiatura przy stanowisku gamingowym prezentuje się następująco. No, wygląda elegancko, musicie sami przyznać. Jeżeli chodzi o to, czym się ta klawiatura wyróżnia na, na tle innych klawiatur czy gamingowych, czy, czy mechanicznych, to trzeba nakreślić, że jest to klawiatura mechaniczna, nie jest to klawiatura magnetyczna. No i przede wszystkim to to, że jest niesamowicie, niesamowicie cicha. W kolejnym etapie zrobimy sobie test dźwięku, porównamy sobie to do klawiatur magnetycznych, do Logitecha i do klawiatury od Razera. Obie są magnetyczne, więc będziecie mogli sobie ten dźwięk zobaczyć, czym on się dokładnie różni. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o specyfikację, myszka posiada keycapy, które są lekko wyprofilowane pod wasze palce. Jeżeli ktoś lubi takie uczucie, że palec wam jakby wpada do, do tych klawiszy, to tutaj taki lekki efekt jest. Nie jest to mocno narzucające, ale jakby sama klawiatura narzuca wam, w jaki sposób te palce powinny się układać na, na konkretnych przyciskach. Mamy też tutaj przede wszystkim stabilizację klawiszy. Są one bardzo stabilne, wiadomo, że jakieś takie lekkie ruchy mogą się pojawić, ale nie jest to tak mocno uciążliwe, że jak nawet ruszacie klawiaturą, to gdzieś te, klawiatury, te klawisze potrafią wam latać. Jest to naprawdę bardzo fajne i bardzo stabilnie te klawisze leżą w, w swoich switchach. Dodatkowo są przesmarowane, co też w dalszym efekcie będziecie mogli usłyszeć przy tym teście samego dźwięku. Dodatkowo całe te body, czyli ta obudowa jest aluminiowa, co naprawdę daje efekt takiej myszki, która jest premium. Po pierwsze waga, bierzecie tą myszkę do, do dłoni, jest ciężka. Po drugie te body, które jest od spodu aluminiowe, nie wiem, czy usłyszycie. I od góry również jest aluminiowe, co rzadko jest spotykane. Gdzieś tam wielu producentów na przykład od góry sobie daje aluminium albo od dołu, a gdzieś druga część tutaj jest z plastiku. Tutaj naprawdę całość jest z, z aluminium i to faktycznie daje bardzo fajny efekt. Dodatkowo mamy tutaj wymienne hotswapy. Jeżeli coś nam się wymieni, stanie ze switchem, możemy go sobie oczywiście e, wymienić. Mamy też, moi drodzy, taki ciekawy efekt. Też myślę na początku, czy klawiatura jest uszkodzona. Pod spodem mamy takie gumki, widzicie? Pod spacją. One po prostu służą tego, żeby jeszcze bardziej wyciszać te większe kliki, ale postaram się Wam pokazać, że klawiatura, widzicie chyba teraz, jak naciskam mocno spację, to cała klawiatura się ugina, co dodatkowo daje nam taki większy efekt wyciszenia. Ja to trzeba przyznać, że klawiatura jest naprawdę bardzo cicha. Jeżeli ktoś z Was ma małe dzieci, albo ktoś z Was jest młodą osobą i rodzice nie lubią, jak gdzieś tam klawiatura klika, to naprawdę ta klawiatura jest cichutka i z niej naprawdę będziecie mocno zadowoleni, jeżeli chodzi o użytkowanie. Dodatkowo postaram się jeszcze Wam wyjąć jakiś klawisz, żebyśmy zobaczyli, jakie tu są switche. Będę musiał palcem tutaj Żebyśmy zaraz czegoś nie uszkodzili, będzie Jasper w topa. Może w ten sposób jakbym podwadził? Uwaga. Teraz wyjdzie, jaki nieporęczny jesteś, dziadu. O, oczywiście klawisz spadł na ziemię, nic się nie stało. Są to switche te czarne, brązowe, czarno-brązowe. Tak, no i oczywiście możemy sobie chwycić naszym chwytakiem, zawadzić i możemy je sobie wyjąć i one są na takich kolczykach i staram sobie wyciągnąć. O, widzicie? W ten sposób switch zostaje wyjęty. Kolejnym plusem, jeżeli chodzi o klawiaturę Onionite, jest to, że możemy sobie ustawić klawiaturę z poziomu przeglądarki, czyli to jest coś, co gracze powinni lubić i coraz bardziej uważam, że są świadomi tego, że im, im jest łatwiejsze ustawienie klawiatury i jeżeli producent udostępnia nam opcję ustawienia tej klawy z poziomu przeglądary, no to powinniśmy to robić. Oczywiście mamy też dwie opcje. Mamy jedną opcję manual, czyli możemy sobie pobrać software na pulpit i tutaj sobie wszystko ustawiać, oraz mamy opcję web software, czyli ustawienie przez e, przeglądarkę. Wchodźcie sobie na stronkę, klikacie tą lupkę, klikacie Onionite, klikacie połącz i już tak naprawdę jesteście w stanie zarządzać swoją klawiaturą z poziomu przeglądarki. Pierwszą rzecz, jaką proponuję Wam zrobić, to jest aktualizacja waszego software'u i aktualizację software'u, do aktualizacji software'u musicie pobrać chyba wersję pulpitową, tak, bo ja aktualizowałem. Dlaczego polecam Wam, żebyście aktualizowali oprogramowanie? Klawiatura do mnie przyszła, miałem taki problem, że Podłączyłem klawę, podświetlenie działało, wyłączyłem komputer i gdy włączyłem ponownie komputer, to oświetlenie mi na tej klawiaturze nie działało, musiałem ją odpiąć i ponownie podpiąć do kompa, żeby to oświetlenie działało. Jest to głupota, oczywiście można bez tego, bez tego żyć, ale yy, te problemy były zgłaszane do Dark Projectu i oni ten problem dosyć sprawnie naprawili, więc jeżeli są opcje yy, aktualizacji oprogramowania, to zawsze zachęcam Was, żebyście to robili. Też aktualizacja jest bardzo prosta, bo wystarczy, że pobierzecie tą aplikację na pulpit, klikniecie, sprawdźcie, jest dostępne oprogramowanie, instalujecie i wszystko macie już zainstalowane. Najnowsza wersja to jest V dwadzieścia osiem. Ja taką wersję mam i na niej, moi drodzy, przeprowadzamy testy. Żeby zarządzać klawiaturą, mamy dwie opcje, moi drodzy. Pierwsza jest taka, że klikamy sobie tutaj trybik ustawień, mamy informację o klawiaturze. Możemy sobie odświeżyć, ale chyba jest i tak najnowsza. Mm. Dobra, skipnijmy to, mamy opcję do ustawień i mamy ustawienia, mamy opcję sleep time i mamy opcję debounce time. Yy, opcja debounce time to jest jakby opcja, opcja odbicia yy, i zalecam Wam potestować. Z tego względu, że yy, po to jest ta opcja, żeby sobie dostosować do, to, do Was. Jak miałem na przykład debounce time ustawiony mniej niż trzy, mniej niż trzy, mniej niż trzy, mniej niż trzy, to miałem yy, jakby to nazwać dwuklikiem, czyli nacisnąłem raz S, a klawiatura mi wcisnęła go dwa razy. I właśnie po to jest to debounce time, żeby ustawić taki czas, że naklikacie S raz i po prostu te S raz Wam wyskakuje na ekranie. Yy, dlatego dobierzcie to pod siebie, ja mam ustawioną yy, trzy milisekundy. Sleep time, czyli yy, po, czas, po którym klawiatura Wam przejdzie w tryb uśpienia, żeby nie marnowała Wam yy, baterii, jeżeli działacie bezprzewodowo. A druga opcja jest kliknięcie tutaj sobie w klawiaturę i tutaj możemy sobie już przypisywać różne konkretne funkcje pod, yy, pod mych, pod klawiaturę. Czyli tym Wam się wszystko wyświetla, myszki nie mamy, makrosów nie używamy, media nie widzę, kombinacyjne, bla bla bla, switch profile. I tutaj mamy oświetlenie. Oświetlenie sobie, moi drodzy, jeszcze zobaczymy na innym ujęciu, ale też oczywiście możecie sobie sterować tym oświetleniem z poziomu przeglądarki. Ustawiacie sobie wszystko dokładnie jak chcecie i to oczywiście Wam zapisuję. No i SnapTap tego nie używamy, no chyba że w jakichś grach macie to dostępne, ale w C S dwa nie używamy. Jeżeli chodzi o samo podświetlenie tej klawiatury, możecie sobie naprawdę ustawić różne opcje. Ja na ten moment korzystam z opcji Wave i podświetlenie wygląda w następujący sposób. Oczywiście możemy sobie też sterować jasnością tego oświetlenia. Ja lecę chyba na sto procent z tego względu, że bardzo ładnie to oświetlenie wygląda. Nie dość, że światło Wam przechodzi tutaj przez te dolne, przez te dolne silikony, co bardzo ładnie też rozświetla tą klawiaturę. Macie wrażenie, jakby cała klawiatura była podświetlona. To jeszcze oświetlenie wychodzi Wam przez keycapy. Tutaj macie podświetlone litery, które aktualnie widzicie tutaj na, na, na kamerce.
Jest naprawdę ogrom tych opcji do ustawień, więc jeżeli ktoś lubi mieć designerskie, e, designerskie oświetlenie na, na, na swoim biurku, to jak najbardziej będzie zadowolony. Ściemnię sobie, kliknę Save. O, widzicie? Teraz jakby podświetlenie jest ciemniejsze, więc jak najbardziej możecie sobie to ustawić pod siebie. Opcja Spiral Wave wygląda w następujący sposób. Opcja Random, opcja Star, opcja Footprint, River, Color Cycle, oddychanie, stałe podświetlenie, Ripples, Trigger, Color Discharge, Sine Wave, chyba tak to się czyta. Oho, choinka, Rain i opcja, opcja taka do ustawienia pod siebie, czyli wybieracie klawisze, które wam się podświetlają. No ja oczywiście lecę sobie na opcji Wave, podświetlenie sto procent, więc tak podświetlenie w tej klawiaturze się prezentuje. Kiedy pojawiła się szansa na to, że na swoim kanale Twitch będę miał współpracę z firmą Dark Project, bardzo mocno martwiłem się o to, że będę musiał mówić coś yy, na temat sprzętu, które będzie jakby niezgodne z prawdą. I do samego końca miałem te obawy, ale w momencie, kiedy rozpakowałem tę klawiaturę, to te obawy naprawdę bardzo szybko zniknęły, ponieważ ta klawiatura naprawdę jest świetna. Uważam, że jest niesamowicie dobrze wyceniona. Przypominam, za wersję bezprzewodową trzysta złotych, za wersję przewodową dwieście pięćdziesiąt złotych, więc ta klawiatura w tej kwocie naprawdę oferuje, nie wiem czy nie najwięcej, boję się powiedzieć tak jakby słowa naj, bo wiadomo, że nie mam przetestowanego całego rynku i uważam, że jest to bardzo dobra klawiatura. Fajnie, że jest pierwsza, bo będzie bardzo fajnym odnośnikiem od pozostałych klawiatur, które mam tutaj, widzicie, z boku za mną do testów. I zastanawiam się, czy te klawiatury z Chin będą miały podjazd do tej klawiatury, no bo te klawiatury z Chin wbrew pozorom nie wychodzą aż tak tanio, jakby się wydawało. Aula F siedemdziesiąt pięć przykładowo dwieście trzydzieści złotych, Ayas chyba A K osiemset dwadzieścia też w okolicach dwieście trzydzieści złotych, czyli dwadzieścia złotych różnicy.
No dobra, zobaczymy, jak to będzie wychodziło. Jeżeli chodzi o ocenę tej klawiaturki, z mojej perspektywy jej daję ocenę dziewięć, przy zastrzeżeniu, że będę albo mógł obniżyć, albo będę mógł w przyszłości podnieść. Wszystko będzie kształtowały, będą kształtowały te kolejne testy. Tak jak wspominałem, te klawiaturki niestety nie będziecie mogli wygrać na ten moment. Może w przyszłości pojawi się jakiś, jakaś większa współpraca i sprzęcik będę mógł wam e, rozdawać. Więc z mojej strony oczywiście ogromna polecajka. Tak jak widzieliście, testowałem też, dosyć długo grałem na Razerze Huntsmanie V trzy i przesiadając się z magnetyka na klawiaturę Onionite, tak naprawdę nie odczułem w grze żadnej większej różnicy, poza tym, że po prostu jest ciszej na streamie i jest po prostu yy, przyjemniej troszkę. Ten klik jest taki bardziej delikatny, mi to osobiście bardzo bardziej odpowiada, nie każdemu musi, ale w kwocie dwieście pięćdziesiąt złotych naprawdę jestem w stanie każdej osobie yy, tą klawiaturę polecić. I na pewno jeżeli ktoś do Was przyjdzie, yy, pokażecie mu tą klawiaturę, to będzie yy, strzelał pewnie, że wydaliście za nią około, nie wiem, pięćset sześćset złotych, no bo takie ta klawiatura wrażenie sprawia i naprawdę bardzo, bardzo fajnie działa. Ja Wam dziękuję ślicznie za odcinek. Dzisiaj nie będziemy robili testu C S-owego, no bo ciężko jest jakby stestować klawiaturę w samym C S-ie, bo co mam pokazać, jak skakuję z okna do shorta. Już był jeden delikwent, który skoczył z okna do shorta i ten tytuł i ten przywilej testowania klawiatur, wskakiwania do okna zostawiam właśnie jemu. Ja Wam dziękuję ślicznie za odcinek, wpadajcie za tydzień, bo na pewno klawka już będzie jakaś do wygrania.